O, tak, w końcu jakaś robotka. Po tym 10-dniowym odpoczynku. Tak. A jak sami widzicie za mną, nowy przyjaciel w gospodarstwie, pomarańczowy, Amazonka. Szczegóły zaraz, bo to nie jest świeży temat, ale zaraz wyjaśnię, jak to wszystko po kolei się stało, bo Hardi jeszcze u mnie w gospodarstwie jest. Wyjeżdżam w rzepaczek właśnie tym sprzętem, konkretnie zwalczanie samosiewów zbóż jednoliścienne w rzepaku, no i gdzieś tam pchełka się pojawiła, więc też tutaj trzeba ją trochę przycisnąć. I przy jednoliściennych nowy produkt Evolution. Dwie substancje aktywne. No to jest na rynku coś nowego na pewno. Kizalofop i kletodym w jednym produkcie. 0,35 jest na samosiewy zbóż, natomiast grubsze tematy, wyczyniec, pesz, no to to jest dawka litrowa. Dane techniczne tego potworka: 36 metrów, 5400 litrów, czyli maszyna dużo większa niż dotychczasowa moja. Jak sami wiecie, w Hardim mam połamane lance, no i tam była kwestia ubezpieczenia, dlatego tak, no niestety nie zrobiłem go na własną rękę, żeby uzyskać właśnie pieniądze z ubezpieczenia. I tak stał, czekam w dalszym ciągu niestety na części. Zaraz będę go składał i myślę, że, bo już chciałem to zrobić wcześniej, takie podsumowanie po iluś tam latach, jak oceniam właśnie opryskiwacz Hardi w porównaniu nawet do tej Amazonki, bo myślę, że maszyny idą łeb w łeb, natomiast tą szukałem na szybko. To był taki strzał, że ani pożyczyć, ani usługa, bo za bardzo nikt nie chce opryskiwaczem zrobić. Sezon w połowie, a ja bez opryskiwacza, więc to, co było na rynku, praktycznie całą Polskę przejeździłem i wszystko praktycznie było brane pod uwagę. I damany. Takie cuda. I lemkeny. No i tutaj maszyna taka padła, chociaż oglądałem takiego Hardiego 7000 litrów, wielka beka, ale to jest już tak wielki opryskiwacz, że jak na niego patrzyłem, to mówię, kurczę, nie na moje <laughs> gospodarstwo aż tak gruby temat. Ale byłem blisko, żeby właśnie Hardiego kupić, natomiast poszła maszyna troszkę mniejsza. Przyszła. No, No coś tu jest. Tak to jest właśnie z tymi samosiewami. Przy bezorkowych uprawach no trzeba tutaj reagować i to bardzo szybko. Szczególnie przy jęczmieniu, bo przy pszenicy troszeczkę inaczej to wygląda, natomiast jęczmień mega taki agresywny, wigor bardzo mocny i na jesieni graminicyd no must have. Joysticka jeszcze nie mam przy tej pięknej maszynie, więc muszę sterować komputerem. Chwilunia. Hydraulika, hydraulika. Dobra, teraz jest, ok. Rozkładanie. No i 36 metrów szerokości. O, tutaj jakoś ten rzepak taki nierównomierny dosyć, ale mamy gdzieś tutaj już czwarty liść. Oczywiście widzicie dziureczki, pchełeczka już leci z koksem. W każdym dniu coraz więcej. No ale głównie tutaj będziemy walczyć z samosiewami. To jest po pszenicy pole, natomiast po jęczmieniu <laughs> jeszcze gorzej to wygląda. Przy Evolution środek jest wchłaniany przez liście, a następnie przemieszczany w głąb korzeni. No i takie pierwsze efekty zazielenienia, zniszczenia tych roślin będą widoczne po około 7 dniach. Ale tabeleczka 36 metrów to jest złoto. Dłuższa relacja z opryskiwacza już wkrótce na kanale, może nawet porównanie z Hardim, jakoś to zrobimy. Ale wracając do tych jednoliściennych i do Evolution, no to produkt można stosować oczywiście w bardzo szerokim zakresie, bo mamy tutaj burak cukrowy, mamy rzepak, mamy soję, mamy słonecznik. Praktycznie zwalczamy wszystkie chwasty jednoliścienne w tych uprawach, od bardzo takich ciężkich życice, stokłosy, wyczyńce, do tutaj troszeczkę łatwiejszych jak chwasty jednoliścienne samosiewy zbóż. I patrzcie na tego przyjaciela, pchełka, i skoczyła. Mogłem to w zwolnionym tempie nagrywać. Efekty żerowania takie. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że to pierwsze takie połączenie na rynku dwóch takich substancji w jednym produkcie. Mi po takich moich poprzednich akcjach sprzed dwóch sezonów, gdzie miałem pole rzepaku i było tylko widać jęczmień na tym.
I jak oceniasz nasz rzepak? No.
Ma takie trochę małe, takie plamki.
Ale jęczmień. A rzepak jest tu, zobacz. Między tym jęczmieniem. Zależało w tym roku, żeby przypilnować to bardziej. No i zastosować coś, co będzie no mega tutaj skuteczne i przede wszystkim szybkie w działaniu. Prezentuje się fajnie. No. Jest tego trochę tu. No nie muszę wam mówić też, że to jest już teraz trochę całkiem inna jazda. No, klimatyzacja oczywiście chodzi. Zbiornik. Duży minus takiego dużego zbiornika. No wyjeżdżam praktycznie na całą uprawę naraz. Jeżeli coś nie wyjdzie, coś tam się pomyli, no to leci wszystko. <laughs> Także błędy niewskazane w takim przypadku. Koła 710, więc robię ślady konkretne, ale na plus oczywiście szerokość i 36 metrów, czyli ścieżek jest mniej. Szersze ślady, ale ścieżek mniej. I nie będę kombinował raczej z kołami tutaj chyba nic, chyba. I nie bez przyczyny tutaj mam bardzo dużo samosiewów na ścieżkach, bo już jakiś czas temu, mając ścieżki na 24 metry JCB, musiałem wjeżdżać tym Johnem i Amazonką. No i niestety no przygniatałem tą pszenicę, te zboże i później ono gdzieś tam zaczęło odbijać, odrastać przy uprawie, wysypało się w ten sposób, więc to nie jest przypadek, że widać tu tylko takie pasy akurat na tym polu. I tu od tego lasu jest na bogato. Na bogato. Nawet nie próbowałem tutaj dosiewać w tej akcji, co się praktycznie zakopałem. Nie wiem, ani w lewo, ani w prawo. I ledwo co wyjechałem. No a teraz przy 36 metrach beleczka, no to już nie ma szans, żebym się tu zakopał. Na tym polu trochę samosiewów mniej, ale też są. Rzepaczek ładnie powschodził. Się zastanawiam, czy trochę nie za duża obsada, bo tak no przed takimi ulewami siałem, myślę, kurczę, trochę zwiększę. A tu widać, powschodziło. Na razie w bałaganie i z telefonu za bardzo to nie wygląda, ale poczekajmy chwilę. Myślę, że będzie dobrze. Oczywiście beleczka na czujniczkach śmiga, więc tylko sobie ustawiłem wysokość i no i jadę do przodu. A gdybyście potrzebowali trochę więcej informacji odnośnie samego środka Evolution, no to zostawiam jakieś jeszcze linki w opisie.
Jeszcze kliny na takiej belce. O jest. Zmiana maszyny na fęcika. Wlatuje głębosz przed burakami. Landstalik podczepiony, aż się chce robić. Chociaż tak dzisiaj uruchamiałem i Kuba ostatnio tutaj głęboszował pod moją nieobecność część pola. I coś tu pozmieniał, że <clears throat> podnośnik nie jest na takim przycisku tutaj przy takim panelu, natomiast był sterowany hydrauliką, czerwonym przyciskiem od hydrauliki. No i pół godziny chyba siedziałem i się motałem, żeby dojść, o co chodzi. Aż w końcu zadzwoniłem do Kuby, czy coś zmieniał. I faktycznie. O, i widzę, że nawigacja też tutaj już ślad Kuba robił, więc tylko kwestia uruchomienia i tyle. W to jeszcze będę siał poplony, ale na teraz po prostu jest przejechane no, głęboszem przed burakami, żeby miały fajne, fajne podłoże zrobione. Ile tu zostało? Z jakieś 10 hektarów jeszcze. Dopiero niedawno te zęby obróciliśmy na drugą stronę. Tutaj Kuba lekki szlif z napawaniem zrobił. No i widać, że się mniej ścierają. Także warto sobie przejechać albo po prostu kupować jakieś sztuki wzmocnione. Tu się skończyły, ale tu jeszcze trochę pochodzą. Jak głębosz był podczepiony do John Deere'a, no to tam jest 230 koni zrobione. To powiem wam, znaczy Kuba to robił, mówił, że stawał w miejscu miejscami. Tak było tutaj sucho, twardo i ciężko, że traktor stawał i tylko koła się kręciły. Myślę, że przy Fendzie będzie dużo lepiej. Raz, że mocowo 280. Dwa, no to już lepsze te przełożenia są, jednak skrzynia bezstopniowa. On sobie sam te obroty będzie dopasowywał. Sobie ustawię, żeby mi na czerwonym przycisku tylny podnośnik podnosiło. A jak wszystko ustawione, to już się spokojnie na tej wsi żyje i idzie do przodu. Także pod jeden przycisk w komputerze podnoszenie, opuszczanie. Znaczy można by było to normalnie uruchamiać też jednym przyciskiem, tylko że tutaj mam jeszcze dodatkowe funkcje ustawione, czyli tam po metrze mi się ładuje w ścieżkę, czyli od razu się nawigacja włącza automatycznie. No i automatycznie też jest załączany tempomat, czyli już tutaj nie reguluje joystickiem, tylko przyspiesza w tym momencie do 7 na godzinę i tak sobie powoli jadę. Obroty 1500, 1600, 1450 nawet. Spalanie 12, 13. Średnio teraz pokazuję, ale to co ja przejechałem, kawałeczek. 15 litrów. A jak dobrze pójdzie, to buraczki się odwdzięczą za tego głębosza. Ty, a skąd to się tu wzięło? Mój uchwycik na kamerę. Znaczy był. Gdzieś mi kiedyś może zginął, ale tutaj? O, no dobra, powoli to idzie. Sobie jeszcze tutaj przejeżdżam tak jak ścieżki mi szły. Na te moje 12 metrów. Żeby od razu to przejechać, bo już ścieżki będą oczywiście przesunięte na 18. Jak już opryskiwacz na 36. A to wapienko nie rozwalone. No i jeszcze 3 hektarki zostało. Co ja tu zrobiłem? Zrobiłem 4 w sumie. Średnia teraz 15,6. Trochę szybciej ustawiłem prędkość 8 na godzinę. No i powolutku do przodu. Radyjko. Trochę na głodnego, bo na samej wodzie lecę. Ale po tym wyjeździe kładowym 4 kilo do przodu. Jest grubo. Ściernisko nie jest ruszane, a widać, że tej wilgoci jeszcze trochę w ziemi jest. Co mnie cieszy akurat. Dzisiaj miałem jeszcze opryskiwaczem wyjeżdżać, ale też sobie odpuściłem, bo jakieś burze zapowiadają. Coś tam się rozchodzi, ale lepiej nie ryzykować. I patrząc po tych uprawionych polach, to jest mega sucho. Natomiast tak jak tutaj nieruszana ścierń w ogóle, tylko kwasy humusowe tutaj poszły, no to spoko to wygląda. Widać, że faktycznie ta woda, która wleciała, a było grubo, bo znowu grubo zresztą, ponad 130 litrów ostatnio, no to fajnie się to trzyma. Jeszcze dzieciom obiecałem, że traktorem się przejadą i kładem dzisiaj, więc zostały mi poprzeczki na jednym polu. Jadę na kawkę do domu. Czekam godzinkę na dzieci. Jeszcze z młodymi pojeżdżę trochę, bo mi nie odpuszczą. Ale by był ból, jakbym im powiedział, że całe zrobiłem. Dobra, pokażcie mi. Jezu, kluczyków nie wziąłem. Ania! Kluczyki są na stole. Kluczyków zapomniałem. Poczekacie? Dobra, czekaj, ja wam otworzę. Nie rozrabiać tam.
Tak.
Ja idę po kluczyki. Dobra, Liwia, trzymaj kluczyki.
Ja tutaj bardzo grzecznie siedzę.
Dobrze, słuchaj, trzymaj kluczyki.
A ja się
Jedźcie, dokończ tutaj tą poprzeczkę, bo tylko poprzeczka została. Dokończ, a ja idę kawusię wypić. Cześć, wsiadaj, Janek, bo za... Nie.
no, bo ja nie umiem prowadzić.
No dawaj, spróbuj chociaż.
Nie! No to powiedz, jak się cofa.
No co jak? Tym joystickiem tam cyk, cyk w lewo, w prawo i jedziesz.
No, Tak,
Co? Ile zostaje tej słomy?
a ja widziałem, że jedno przetrwało. I nawet nie jedno. Więc kilkadziesiąt przetrwało.
Słomy?
A nawet więcej.
Ale to całkiem, to nie ma całkiem wymieszać, wiesz? To ma tak bardzo mocno spulchnić, tak głęboko, żeby korzenie później w roślince następnej, która tu będzie rosła, czyli buraku cukrowym, fajnie sobie tak wchodziły przez tą ziemię gładziutko po te składniki odżywcze. Wtedy będą duże, będziemy mieli duży plon. Masz pomysł, zamiast tych zębów w głęboszu, ryjki dzików, tak? Powkładać. Będzie lepiej ryło. Ja się ostatnio na Bielance byliśmy i tak, tato, skąd te dziury na tym polu, takie poryte? Ja mówię, że dziki tutaj poryły. I teraz wpadł na genialny pomysł, żeby do tej maszyny ryjki dzików wkładać. Liwia, co ty o tym myślisz? Nie wiesz? O, uwaga, teraz dziury, powoli, powoli. Zmniejszam prędkość. Dzieciaczki. Co tutaj ten Kuba narobił? Patrzcie, jakie dziury. Co on się tu kopał?
Livia, kupa!
Kopał się tym John Deerem. Powoli, powoli, powoli przejedziemy. Tato zmniejszył prędkość. Uwaga na głowy. No jakoś przejechaliśmy.
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, co...
A nie jesteś przywiązana do tej torby?
Nie. Powiem Ci nawet, że ja tej torby nie lubię, bo ona jest ciężka sama w sobie. I jak jedziemy na wakacje, to ja nas do niej nie pakuję, żeby...
Już słabo wygląda, na pasę jechała w ciężarówce, na kładach. No i tak trochę.
No. No nie wygląda, ale naprawdę jej nie lubię.
Wszystkiego.
Ja już się boję, tam tyle prania.
No. Dla dzieci prezenty, dla ciebie.
Cała prania pewnie. No i prezent został w Bułgarii.
Ząka mam, nie wiem. Coś mi tu nie gra.
Najgorzej, że oni wiedzą i czekają.
Wiem. Ja wiem, ja byłem pewny, że mam.
No nie ma. Jeszcze jest szansa, że w kufrze.
Ty, ale brakuje mi jednego plecaka. Mariusza musiał zostać. Nie, nie mówmy nic.
Ojciec to potrafi.
Nie mówmy nic.
Ojciec to... Jak oni czekają. Ja się już wczoraj pytał, a kiedy tato będzie jechał po tego kłada i prezenty?
Dobra, nie mówmy nic, na razie może zapomnę.
Przecież kłada zobaczą od razu. Grzesiek chyba 10. raz trzepie już każde spodenki z myślą, że wyleci z niego prezent. Nie no, nie ma. Kład przeszukany, plecak, który się zgubił, znaleziony i w nim też nie ma. To powiedz chociaż, co było.
Ręcznik z Pokemonami dla Jasia, bo fan Pokemonów od niedawna.
Od niedawna. Bajki nie zna, ale...
Coś tam zobaczył i Pikachu. A dla Liwii taką torebkę z myszką Miki, to jest z takimi uszami. Fajną.